Cześć.
Cześć. To jest nasze pierwsze wspólne wideo.
Tak właśnie.
Tak, będziemy mówić o kotach.
Będziemy mówić o kotach, bo my bardzo kochamy koty.
Koty. <laughs> Słuchajcie, tak naprawdę e, byłyśmy na e, spotkaniu YouTube'a z naszą kochaną
Tak, ja się e, dzisiaj na krzywy wbiłam, ale też byłam.
e, z naszą kochaną Kasią, która jest teraz operatorem i z naszym producentem.
Tak, menadżerem, e, psychologiem, pedagogiem.
Tak. I chciałyśmy wspólnie zaprosić na nasze kanały. Ja nazywam się Renata Barańska
Paula Marciniak.
i prowadzę kanał Renata Barańska.
Paula Marciniak. <laughs> I bardzo, bardzo zapraszam tutaj na kanał tej oto pięknej kobiety, bardzo mądrej, bardzo pomysłowej. Ten kanał jest o tyle interesujący, że znajdziecie tam wiele wspaniałych rad. Tak? A teraz powiedz coś o mnie.
O, dziękuję Ci bardzo. Co ja mogę powiedzieć? Jest piękna i mnie onieśmiela. O!
Kochana. Mm. Także słuchajcie, nie, nie pozostaje wam nic innego, jak odwiedzić nasze kanały.
I zasubskrybować nas, tak, koniecznie.
Bardzo, tak. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!
This is physical and mental. I won't sugarcoat it. You're not from diabetes if these other niggas wrote it. And everything with we just a figment of imagination. I don't want no vaccination. Redneck like a Haitian. Why you motherfuckers waiting? I be off the slave ship, build pyramids, right in my own hieroglyphs. Just call this shit high power. Nothing less than high power. Five star bitches, moving with dark bitches. I mean, this shit is you universe, you universe. This is high power. Throw your hands up for high power.
It is a sort of gangster, you know, because this is a gangster story, but a gangster with a difference because this is a gangster with a conscience.
Jakiś kanał z grami, który gdzieś się łączy z tym, co robi Paulina na T V. I to by było automatycznie...
Ale Paulina kiedyś, pamiętam, przygotowała ciastka waniliowe.
A, przepraszam, nie, nie obejrzałem tego odcinka akurat. W każdym razie to jest ok, pod warunkiem, że to nie jest wymuszone. Jeżeli jest, są twórcy YouTube'owi, którzy się lubią i szanują wzajemnie, gdzieś tam to polecenie jest moim zdaniem jak najbardziej szczytna sprawa, czemu nie. Ja nie mam problemu z tym, żeby polecać jakiś kanał i bardzo byłem szczęśliwy z tego powodu, że ktoś mnie na początku polecał.
Okej, dzięki. Dobra, jest kolejny wątek też taki chyba bardzo e, też tutaj interesuje wszystkich, czyli jak wygląda wasz proces twórczy. E,